Pomyśl przez chwilę o tym, w co odwlekasz. Czego ci się nie chce zrobić, czego się boisz. Wczuj się w emocje i przejdź do opukiwania. Punkt karate. Pomimo tego, że nic mi się nie chce, jestem przygnębiona i nie wierzę, że cokolwiek w moim życiu może zmienić się na lepsze. To teraz otwieram się na taką możliwość. Otwieram się na lepsze. Pomimo, że raz mam motywację do działania, wiem, że mogę przenosić góry, a raz nie mam zapału do działania. Czuję smutek i przygnębienie. To, to akceptuję to, co czuję. Akceptuję to, co czuję. Pomimo, że chcę mieć mnóstwo energii do działania, uwierzyć w to, że cokolwiek zacznę robić, dokończę to z sukcesem. Ale nie wierzę, ale w to nie wierzę, dlatego nic nie robię. Bo to totalnie nie ma sensu, bo i tak jestem, to i tak jestem w porządku. Jestem w porządku. Brew, brew, nic mi się nie chce. Nie mam motywacji do działania. Mam sporo rzeczy do zrobienia, planów do zrealizowania, ale nic mi się nie chce. Nie widzę efektu, dlatego nic nie robię. Nie wierzę, że cokolwiek może się zmienić w moim życiu na lepsze. Dlatego nic nie robię. Czuję smutek i przygnębienie, bo mam mnóstwo planów i marzeń, ale nie mam chęci i energii i boję się. Czuję strach, by je zrealizować. Więc skoro tak się kończy, tylko na myśleniu, to po prostu sobie usiądę teraz i odpocznę. Nie będę nic robić, bo to nie ma sensu. Może ktoś to zrobi za mnie, albo stanie się jakiś cud i samo się zrobi. A co jeśli mam w sobie potencjał?
I wystarczająco dużo energii. Mam w sobie potencjał i wystarczająco dużo energii, aby zrealizować swoje plany i cele. Nie mogę pozwolić, aby mój potencjał się marnował. Więc uwalniam brak motywacji. Uwalniam poczucie zniechęcenia. Uwalniam poczucie przygnębienia. Uwalniam smutek. Uwalniam strach. Uwalniam przerażenie. Uwalniam lenistwo. Uwalniam odwlekanie. Otwieram się na przypływ kreatywnej energii. Czuję ten przypływ energii w moim ciele. Moim ciele. Czuję przypływ energii. Otwieram się z radością na nowe możliwości. Otwieram się na nowe możliwości. Wiem, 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 że zrealizuję wszystko, o czym marzę i co planuję. Mam mnóstwo w sobie energii, inspiracji i motywacji. Na samą myśl o tym czuję się podekscytowana. Dlatego teraz decyduję się działać z zapałem. Teraz decyduję się działać z zapałem, konsekwentnie i systematycznie, aż do efektu. Mam ogrom motywacji. Mam ogrom motywacji. Wszystko, co robię, ma sens i przybliża mnie do celu. Mam w sobie mnóstwo energii, inspiracji i motywacji. Czuję się podekscytowany. Konsekwentnie i systematycznie. Działam, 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 działam. Wszystko, co robię, ma sens i przybliża mnie do celu. Efekty napędzają mnie do działania. Uzyskuję efekt. Mam mnóstwo motywacji i energii w sobie. Realizuję wszystko, o czym marzę i co sobie planuję. Czuję ten przypływ energii w moim ciele.